W kolejnym odcinku. Tak, tak. Zdrowo i Dium, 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 dium. Lord Vader. O, Jezu, kto wygra? Kto wygra? To już jest, to jest już wyrównana walka. He przegrał, he przegrał. Nie, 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 drugą rundę. Dobra. Miecz świetlny nie zrobi nikogo Jedi. Tak. Nie zrobi nikogo jeszcze Jedi. Więc ja wygram tę potyczkę, bo miecz świetlny mnie nie zrobił nigdy Jedi. Uff. Czy i teraz idzie. O, tak patrzcie. No, troszkę mnie walnął. No, troszkę, troszkę mnie walnął. Dobra, koniec. Koniec. Nie no, trzymam. No, masz kurobana, no ja nie mogę. Trzymaj ty diaksy. Nie no, um, patrzcie. Um, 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 um. Dobra, nie um. Ja umać, umać taki. Um. Dobra, to jest załamane. Są krótkie, więc tak, skoczę tak. Um. Dobrze. Może, kukur, kukur. A czemu mi dali pasek życia do takiej banalnej rundy, nie? No już dwa. Jeszcze się znaleźć, jeszcze się trochę. Trzy, dwa, dwa i pół. Dobra, już zamknę. Licznik się zbagował, dobra. Nie, znowu z tym dziadem, nie. A teraz bez toporu jest, dobra. Tym razem może wygram. Bo ja bez toporu.
Czemu biegnie w tył? Ła! Kikołoki. I akcja, akcja. Akcja, akcja. Miecz świetlny, mieczem świetlnym to zrobić. Zniszczyć go tym mieczem świetlnym trzeba. Trzeba go zniszczyć tym mieczem świetlnym. Dobra, zniszczyłem go tym mieczem świetlnym. Jeden żeby wykonać miecz. Nie wierzę, przeszłem ten poziom, co jest dalej. Z czym ja walczę? Jezu, co to jest za ziomek? Wow, dobra, skoczę. Skoczę, skok wiary, skok wiary. Nie no. Fenomen, fenomenal, fenomenal, fenomenalnie skoki. Znowu masz bana. Ja nie mogę. Trzymaj te diaksy. O, o. Ten to bierze mnie na dwa hity, kurde. Wcześniej czułem taki nie. Chamie. Chamy. Wy. Wy. Chamy jedne. Jedne no. Chamy jedne, nie? Nie są chamami. Dobra, ja sobie... A! Teraz moc już nie jest ze mną, dobra. Test. Albo G. Head. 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 To jest G. Dobra, je, head. Głowa się. O nie, no na pierwszą rundę od razu idziemy, nie. Kurde. Już pierwszą rundę przegrywać. No co to za... Co za cham? Co za cham? Może nie przegram? Kto wie? Kto wie? Magiczna energia. Ju! I tok, i bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, cyk, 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 bum, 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 cyk, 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 cyk. To była łatwa runda, dobra, już tego nie będzie. Nano. Nano? Dobra, nano. No nie no. Kurde. Dobra, może, może mi się spodoba. Dobra, kto wygra? Kto wygra? Walka na miecze. Mm. O, ja mam dwa miecze. Jejku. Patrzcie, biegnę z mieczem.
Dobra. Kolejna runda wygrana. Wiem, to jest już głupie. <laughs> Szybko to zrobię. Dobra, już połowa, kurde. Jak to szybko jest. To szybko. Tu, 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 tu. Kurwa, Wybijesz się do mnie? Nie, nie wiem. Nie wiem, czy możesz. Kurde, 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 dziadek, kurde, dziadek. Kurde, felku. E, e. Idą. Dobra, ja już wiem. Dzień dobry. Cześć. A, bo one mają za zadanie się odbijać. Czy nastrzeliłem tą, w tego kurczaka? Kurde. Ja chcę go zabić normalnym sposobem. Klika lampa jest, ale nie jakieś takie czarne magii, kurde. Już nie są. Tak? Dobra. Dobra, słuchajcie. Rozdaję, patrzcie. Jeden facet. Uuu, uuu, i. No kurczak jeszcze chodzi jeden. Co, wejdziesz tam się odbijesz. Tak, patrzcie. Dobra, to jest mega już. I następna walka z kim? No z tą babą, dobra. No, samurajskie same rzeczy, kurde. Samuraj. Czym ona bije? No nie no, to jest... Kombo, kombo, kombo. Dobra, kombo. A i teraz... Dobra, idea. Akinator. Jeszcze taki Akinator. Akinator. Został mi jeden miecz samurajski. Ale tego samurajskiego miecza nie! Jak zagłady. Koniec odcinka, nara. Widzimy się.